Witam Państwa. Dzisiaj pokażę, jak profesjonalnie zrobić kakao. Prawdziwe kakao. Najpierw do takiego byle jakiego kubka włożyć jedną łyżkę kakao. O, kameruje się, dobra. O, dobrze. Jedną łyżkę kakao. Proszę bardzo, jak widać, kakao to jest. Teraz bierzemy cukier i teraz wkładamy dwie łyżki cukru, a ja, ale ja jestem na diecie, więc wstawię pięć. Dwa, trzy, cztery i pięć. Brawo. Teraz jak to pomieszamy, wyjdzie takie coś. Teraz włączamy wodę. To się gotuje nam. Po ugotowaniu wody możemy już ją wziąć i nalać do tego kubka. Tyle. Trzy czwarte, żeby około było. Teraz najważniejszy, najważniejsza rzecz, czyli mleko. Ważne, żeby nie było, żeby miało dobry termin, bo na przykład jeżeli stary wziął pieniądze i wrócił po dwudziestu latach z mlekiem, no to, to tak nie bardzo. To ważne, żeby było yy, dobrą datę miało. I teraz otwieramy mleko i wlewamy. O. Zakręcamy mleko i mieszamy. Dokładnie mieszamy. Kakao jest zrobione. Subskrybujcie kanał po więcej.